Witam Państwa. Dzisiaj właśnie chciałam się podzielić ciasteczkami takie na szybko. Zawsze w lodówce możemy mieć kajmak kupiony, wafelki gdzieś tam w jakiejś szafeczce zostawić i czy jakieś goście się zapowiadają za, za parę minut, nie wiadomo co zrobić do, do, do kawy czy do herbaty. O, ciasteczka. Mam wafle, mam kajmak, już szybciutko, bez, bez niczego, jakieś właśnie przekąska już jest. Yy, także mamy wafelki i smarujemy. Ja smaruję po tej, po tej małej kratce, nie po tej dużej, bo tu na pewno może by mi nie wystarczyło kajmaku, ale po tej i nakładam dwie łyżki i rozsmarowuję. I później pokroimy sobie na części i, i już mamy ciasteczka do kawy czy herbaty. Właśnie, czy dzieciom na popołudnie niedzielne można właśnie coś słodkiego zrobić. A to kajmak, wiadomo, to jest mleko i cukier, także codziennie tego się nie je, to nawet i dzieciom też nie zaszkodzi. Raz na jakiś czas można dziecku dać zamiast jakieś y, przetworzone ciasteczka czy, czy cukierki, nie wiadomo z jakiej chemii, to, to już jest takie. A jak Państwo chcą sobie zrobić samemu kajmak, to też można zrobić, bo mleko skondensowane, tylko tyle, że trzeba y, gotować go trzy godziny. Całe, cała puszka włożona do, do wody, trzy godziny gotować i też będzie kajmak. Także
Taką puszkę wsadzić do wody?
tak, całą puszkę, tak, nie wyjmować, bo, bo inaczej to się nie zrobi. Tak.
I na małym ogniu sobie gotować i też się ugotuje.
I po trzech godzinach dopiero otworzyć?
No jeszcze musi wystygnąć, tak, tak, tak. To najlepiej tam zrobić sobie z dnia na dzień. Tak, taką.
I tak jest lepszy od tego.
I to jest to samo, tylko tyle, że jak ktoś się boi, czy tam nie ma jakiejś, jakiejś chemii, czy czegoś, no to można sobie samemu zrobić.
Mhm.
Kiedyś jak yy, myśmy jeszcze w P R L-u nie mieli właśnie takich gotowych rzeczy, no to tak się robiło, dlatego znam to.
A kajmakiem, to znaczy tym mlekiem skondensowanym można posmarować?
Yy, samym mlekiem?
No.
Nie, bo to mleko jest. To tak jak gęsta śmietana. To nie da się.
Ona mięknie.
Musisz, musisz to, no, no bo tak jak, jak śmietaną posmarujesz, no to co to z tego? Nic. Nic z tego nie będzie. I tak sobie każdą warstwę posmarujemy. To musi być właśnie długi nóż, żeby, żeby sięgnąć.
To grubą kratką do dołu.
Tak, grubą kratkę od dołu, bo mówię, tam by dużo było tego, żeby za-, zatkać te wszystkie dziurki, to trzeba by było dużo tego kajmaku włożyć.
A jak to przechowywać?
No właściwie to przechowywać to nie ma, nie ma jak przechowywać, to trzeba zjeść.
Od razu?
Ewentualnie do jutra, no ale trzeba, tak, trzeba gdzieś się schować, bo w tej chwili to muszki, owocówki by zjadły sobie, zamiast my obsiadłyby i nie byłoby pożytku z tego.
A to następnego dnia to namięka.
Słucham?
Następnego dnia takie miękkie się robi.
No troszeczkę miększe, no ale nie jest to jakąś ujmą smaku. Także o, już mamy, już mamy po, posmarowane. O, wezmę teraz sobie półmisek i będziemy kroić. Dlatego położyłam od razu na, na deskę, bo trzeba mocno przycisnąć. O, czy Państwo chcą sobie w, w rąby, no to w rąb to będzie
Trójkąt.
ten, nie, ten to będzie trójkąt, następne będą już rąby. Albo, albo na, na prosto takie ciasteczka, ale takie będą właśnie, wydaje mi się, takie troszeczkę elegantsze. Zapraszam Państwa teraz na kawę i ciasteczka, które robiliśmy przed chwilą. Także, jak mówiłam, bardzo szybko można zrobić ciasteczka i usiąść z przyjaciółką czy, czy z dziećmi swoimi i wypić kawkę czy herbatkę i poczęstować się właśnie ciasteczkami. Także dziękuję bardzo Państwu za uwagę i życzę miłej zabawy i dobrych ciasteczek waflowych.
A czy dobre ciasteczka?
No na pewno dobre są. To nie, to nie ma nic takiego, żeby było niedobre. Także kawkę mam, ciasteczko jest słodciutkie i dobre. Dziękuję bardzo i zapraszam Państwa na, na następne spotkanie. Dziękuję, do widzenia.